Natalia mówi, że to jest dom polski, więc trzeba znaleźć, o co chodzi. Pani Natalia, proszę powiedzieć, co to jest dom polski. Nie, jak dla mnie to wygląda jako po prostu domek, tak? No taki zwykły.
Tak, to jest, tak, jesteśmy w domu polskim, dlatego że chcieliśmy tutaj, Polacy, którzy mieszkają, chcieliśmy, takie marzenie u nas było, żeby mieć taki swoją małą Polskę, swój kawałek takiej ziemi, da, żeby było miejsce, gdzie możemy spotkać się, było miejsce, gdzie my możemy wypić herbatę, uczyć się polskiego języku, po prostu odradzać polską kulturę w tym Raszkowie. Ten dom polski jest kupiony za środki Polaków, turystów, którzy przyjeżdżali raz, drugi raz, przyjechali, im bardzo podobało się tutaj. I bardzo nam pomaga pan Marek Pantula, honorowy członek naszego towarzystwa, który mieszka w Przemyśli i organizował taką akcję i ten dom był kupiony. Tak, dom polski składa się z dwóch budynków. Jeden budynek trochę większy i drugi budynek mały. W tym małym chcemy zachować te zapiecki, które do dzisiaj tam zachowali się, da? I dom trochę większy, tutaj ta część, tutaj mamy pokoje, gościnie, dlatego że chcemy, żeby ludzie przyjeżdżali, mogli tu nocować, mogli tu przybywać. Także zapraszam może najpierw do tego domu. Mamy takie rzeźby, to prezenty z wybitnych, to prezenty z Rumunii do nas przyjechali. Da nam podarował Polak, który tam mieszka i zajmuje się tej rzeźbą. Zapraszam. Może tak. Tutaj ambasada nam pomogła łóżka zakupić. Także ambasada nam pomaga, wspiera ambasada Rzeczpospolitej Polskiej w Kiszyniowie. To taka większa sala. I tutaj już odbyły się i te wystawy, które organizowaliśmy dzięki Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie. Jesteśmy Jasna Góra i w Tiraspolu przy kościele mamy taki obraz przywieziony z ojców z Jasnej Góry, od ojców Paulinów. To dobudowaliśmy, bo tutaj nie było tego, tu w ogóle nie było warunków. I jechaliśmy do Polski z panem Markiem Pantulą, czytali lekcje, w szkołach mieliśmy dozwolenie i czytali lekcje, co to jest Naddniestrze. Super. Nikt nie przyszedł i nie dał także nawet pieniądze i zrobił tu wszystko porządne. Robimy różne akcje, dlatego, żeby uzbierać, prowadzimy różne akcje, żeby uzbierać te pieniądze, żeby otworzyć ten dom oficjalnie, ale teraz ten dom naprawdę żyje, ludzie przyjeżdżają.
Właśnie obok tego doma się znajduje opuszczona cerkiew prawosławna. Patrzcie, jakie ruiny. Nic się nie zostało. Można wejść do środka, można zobaczyć, jak to jest zrobimy.
Piękne, piękne widoki. Teraz się znajduję w środku tej cerkwi. Cerkiew jest dość mała. Nawet nie widzę jakiegoś obrazka, na przykład krzyża. Nic nie ma. Z ciekawostki zapytałem Natalię, a czy jeżeli będziemy przyjeżdżać tutaj z Polakami na przykład, a czy będą sąsiedzi wkurzeni, że pijemy, że imprezujemy? I Natalia powiedziała, jakie tu są sąsiedzi? Nie ma. Albo wyjechali do Warszawy, albo wyjechali do gdzieś indziej. No i <laughs> to prawda. Jak widzicie, ten dom jest opuszczony. Na 100% opuszczony. Ten dom się znajduje naprzeciwko domu polskiego. Ach, piękne, piękne kolory. Ten niebieski kolor jest, nawet występuje w Tyraspolu, w centrum. Prywatna klinika w takim samym koloru. Rosjanie to bardzo uwielbiają ten kolor. Co ja mówiłem, ogrodzenie. Ogrodzenie w naszym stylu. Kiedy jadę do Polski, to mi się podoba, że nie macie takiego i proszę nie robić tego, proszę. Jeżeli ja będę mieszkał w Polsce, ja chciałbym mieszkać w państwu, gdzie nie ma tego. To jest najpierw brzydko, a po drugiej to podkreśla, jaki mentalitet mają ludzie, że starają się, żeby wszystko było schowane, żeby nikt tego nie zobaczył. Budują sobie mury.
Twoi chłopcy w tom barze. Будешь снимать?
Немножко, немножко сейчас скажу. Pani Natalia powiedziała, że porozmawiała ze swoją rodziną tutaj i powiedziała, że to jest po prostu depresja i wyjeżdżają do Polski pracować, bo nie ma co tu robić, nie ma. Dobra, depresja depresją, ale idziemy do bara.
Oh, we've been caught. Look at our selection that we have for you here.
Jesus.
We have vodka, vodka,
And cognac.
And
vodka, and vodka. And take your pick of which vodka you want.
you guys got vodka. It's hidden, but you have it.
Wait, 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 wait. We have sausage to go with the vodka.
No. No, it's going for kids, this show. <laughs> It shouldn't be seen.
Okay, nice, right.
Than going to
Widzicie co? Robimy tu poważne rzeczy, opowiadamy o Polsce, a ci kurcze turysty zachodni piją wódę tutaj.
shots.
Nie wiem, dlaczego tu jest to. Naprawdę nie wiem.
Yeah, I've been waiting for the tourist spot with a little cafe inside. But it's here. Here we are. Perfect.
Yeah, let's eat in Rybnica.
Okay.
We'll have another 20 minutes in Rybnica, or maybe more. Ten sklep się nazywa Sojuz, Związek. Давай вместе. Магазин нерушимых республик свободных платила навеки Великая Русь.
This Спасибо на
Hurry up, she said. Szpital w Raszkowie też ma polską flagę i jest finansowany przez ambasadę, tak?
Ambasada.
Здравствуйте. О, вы меня прямо ждали. Вы здесь работаете в аптеке, да?
Да, работаю в аптеке и работаю в больнице.
И как она раньше выглядела до того, как был ремонт? Очень плохо.
Очень, очень было. Спасибо польскому обществу, которые приехали, дали нам спонсор. Смотрите, какие у нас полы, какие у нас стены. Это вообще, вот эта комната и та комната прямо было, не было, как склад, вот, видите сюда.
Да.
Здесь был склад. Вот, смотрите, какие сделали, смотрите, какие потолки сделали.
О, новый потолок.
У нас был только один стационар, а сейчас наша амбулатория обслуживает два стационара. Один есть женская палата, а другая есть мужская палата. Смотрите, какой потолок. Смотрите, здесь плиты были.
Да.
Вообще у нас подлежат флюорообследованию после 18 лет, значит, 1650 человек.
Это без детей,
1650. Ага.
Без детей.
получается.
Еще дети 2200.
2500.
Нет, нету такого
500 уже.
И занята вообще сама клиника эта?
населения, нету.
Занята?
Здесь мы успеваем, но я вам хочу сказать, что наша амбулатория должна только в день принять 4 больных, а мы принимаем 8-10 больных.
Приходится вдвойне работать.
Видите? Вдвойне работаем, да.
Сейчас уже это уже утверждено, что в Przemyśle скорая помощь уже вам дарят новую машину скорой помощи полностью со всем оборудованием, два кресла стоматологических и приглашают 3-4 человека полностью бесплатно питание, проживание на то, чтобы вы поехали бы в Польшу и попрактиковались на той машине, посмотрели, как работает польская скорая.
Porównując z tym, co mi się przychodziło spotkać w Tyraspolu, to jest czysto, to jest bardzo czysto.
Очень, да, очень.
Все, счастливо, <laughs> до свидания.
Да, спасибо, будьте здоровы, всего хорошего.
А це що настоящее?
Все, спасибо.
Нет, до свидания, будьте здоровы.
Все, до свидания, до свидания. Pani Natalia powiedziała, że u nich były wcześniej problemy z merem, tak?
Look at this one. Look.
Да, z merem Raszkowa.
Awesome.
To nie udawało się w ogóle współpracy, absolutnie.
No nie lubił Polaków po prostu.
Nie lubił Polaków, był bardzo rusyfikowany i absolutnie nie chciał, żeby tutaj coś prowadzić, jakąś działalność.
Did you not Rushmore? Resembling the grill. Rushmore.
A 3 lata już po wyborach to został merem Bieszczadzki.
Well, he wasn't stronger.
Jego rodzina ma polskie pochodzenie, jego rodzina też pochowana na polskim cmentarzu. Da? I Raszków jest otwarty dlatego, żeby coś prowadzić tu, żeby odradzać ten polski duch.
We probably get along so well because we listen to Wasp when we were young.
No właśnie, jak można po prostu rządzić miastem, które jest
Yeah.
He gave us an attitude.
O, aż tak polskie i być przeciwko Polakom. No. Unikalne doświadczenie tutaj jest dla nas. Nie mamy dużo czasu, ale bierzemy, żeby to nagrać. Po raz pierwszy widzę takiego Lenina, który wygląda tak. Jest dzieckiem. Cały jest taki w złocie, taki złoty Lenin. Mogę wam powiedzieć, że na pewno sami tego nie znajdziecie.
I'm telling you, this is my second favorite Lenin. Dubossary, this is my second favorite Lenin.
Poszedłem sprawdzić, co to jest tutaj z tej strony. Sprawdziłem i to jest szkoła, dlatego Lenin tutaj siedzi z dzieckiem na rękach. Na kolanach. Dziecko na kolanach i wszyscy kochają wujka Lenina. Dzieci kochają wujka Lenina. Ja kocham wujka Lenina. Wujek Lenin, wujek Lenin. What's up, bruh?
What's up, brother?
What you think about this Lenin statue?
Look at this and be amazed, because this is a one of a kind in the entire world.
<laughs> Zeszliśmy do środka tej szkoły. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрый день.
Можно посмотреть дом?
У нас тут друзья с Венгрии и с Америки. <laughs> Да.
Венгрии?
Да.
У меня корни венгерские, ребята. У меня бабушка моя, Бенцо Юлечка Ференцна, из Дебрецена. Рашка вот рядом был.
Только что оттуда.
Да, вот там было больше 15 тысяч жителей. Городок был там, и евреев много, и поляков, и этих, армян. И через несколько дней деда забрали в Тирасполь в тюрьму.
В Тирасполь?
Да, в тюрьму. Там пробыл он 40 дней, отпустили. И потом, это было в 1937 году. В 1938 году пришли, как забрали, и по сегодняшний день враг народа, если лет дали, все.
Угу.
Осудил его двоюродный брат за межу, за землю, и сосед рядом. Вот какой враг народа был. Вот так.
Донесли, получается, на него?
Ну да, да, да.
Донос, да?
Судил особый отдел, тройка, особый отдел, НКВД, как оно тогда было, да, НКВД, да.
То есть такое было, то что сосед против соседа пошел просто.
Да, это была такая мясорубка, что фотографии детей, НКВД, это, КГБ все забрал, эти фотографии, все, ничего не оставили, все.
Да. Угу.
И когда деда забрали, дедушку, старшей была, моей тетке Нине было 15 лет, потом меньше и меньше, четверо остались сироты. И она, бабушка Юлечка, через год умерла. И здесь она похоронена в Катериновке. Все, и больше она своей родины не видала, ни своего сына, никого.
Да.
<laughs> Извините.
Ah.
А я когда был пацан еще, в школу ходил, говорю, папа, давай напишем, ну там же есть родственники. Не надо тебе, ты что, КГБ сейчас будет дома, там такое было в то время в Советском Союзе.
Да, все боялись, да.
Да.
У меня мечта еще побывать в Венгрии. Такая.
Так вы можете себе паспорт сделать, если у вас родственники, нет, разве?
Есть возможность для этого. Это очень популярно в Украине сейчас, как у границу.
Да. А там что-то Украина, там что-то конфликт какой-то немножко был, да?
С Венгрии?
Да.
Наверное, приграничные территории, Ужгород, да.
Да, там что. Тут политика такая тонкая вещь, тоньше, чем комар писает. <laughs>
Uwielbiam wyjeżdżać dalej od Tyraspola. Uwielbiam nagrywać na wsi. Uwielbiam pokazywać turystom wsi, dlatego że ludzie są otwarci. A w Tyraspolu nigdy bym nie nagrał tego, co nagrałem tutaj. Dlaczego? Jak w Tyraspolu widzą kamerę, mówią: ej, schowaj, bo KGB. Albo coś tam, albo nie chcę być na kamerę, bo ktoś mi znajdzie. Na wsi tego się nie boją. Tego się nie boją. Sami słyszeliście historię, ten człowiek sam postradał od KGB, ale on się nie boi kamery. On się nie boi mówić na kamerę.
The pictures actually have nothing to do with it. They just painted over the pictures.
You think so?
Yeah.
Zdecydowaliśmy trochę więcej zobaczyć Rybnicę i nie pojechaliśmy do domu z Natalią. Natalia była trochę przyspieszona. Ma dwóch dzieci w domu, więc zostajemy w Rybnicy. Później złapamy busa i pojedziemy do Tyraspolu. Nie wiem, czy będę jeszcze pokazywał wam więcej czegoś z Rybnicy, bo można zobaczyć to wideo w filmiku u Bartka, więc powoli, powoli zjedzimy coś i idziemy do domu. Co chciałem powiedzieć wam, patrzcie na to, spójrzcie. Mozaika? Mozaika? Czy tak się nazywa po polsku? Ale po rosyjsku tak jest. To jest z radzieckich czasów. To jest Dom Kultury. Ten z radzieckich czasów. Patrzcie na ten kontrast. Co robią z tymi domkami? Wszystko dorobiają tym plastikiem. No nie jest to potrzebne, prawda? Turysty tutaj przyjeżdżają, tu jest kultura, tu widać, że jest sowieckie, jest to piękne. Może szare, ale piękne. Ten budynek też kiedyś był szarym, ale nie podoba się mi ten plastik. Nie podoba się mi to, że to robią wszędzie, wszędzie robią ten plastik. Na przykład dworcy kolejowe też robią tym plastikowy.
And over here to the left, you have typical Chinese plastic crap that took them one day to put up and cost $5. And they think it's modern and everything, but it's just trash.
No, tym teraz to się powtórzy. Chinese crap. <laughs> Patrzcie na tego Lenina. Dość tych Leninów, naprawdę, naprawdę mam dość tych Leninów.
Nothing makes more sense than Lenin and religious Christmas. Perfect.
<laughs> True.
<laughs>